Witam wszystkich serdecznie oglądających mój kanał, mających cierpliwość cały rok, którzy przychodzili, odwiedzali nas. To na Was czeka tutaj, jak powiedziałem, 3 kg, prawie paczuszka na święta. Tylko tych, którzy przyjdą nas tu odwiedzić, mogą sobie przyjść nabyć nawet ocet za 20 zł, nie musisz zostawiać żadnych pieniędzy. Czy kapustę jakąś dostajesz wartości prezent 200 zł, ponad 3 kg. Między innymi jest kto ma refluks, chorobę wrzodową, pęczenie, zgagę, nie każdy może jeść. Oczywiście życzę wszystkim, żeby byli zdrowi i spokojnych, zdrowych świąt. Płatki owsiane bio, siemię lniane, dostajesz w tej paczce prezencie. Pozostało to jest niespodzianka, zobaczycie jakie smakołyki świąteczne, w każdym razie wszystkie do jedzenia i zdrowotne takie rzeczy. Oczywiście cały czas promocji jest nasze 3 kg miodu, prawie 2,5 kg miodu z ziołami i z owczą wełną w prezencie. Nasza kapusta z ziołami, ta niebieska słynna. No i słynny nasz ocet figowy, który mamy cały czas, czy ocet z orzecha włoskiego zbieranego w czerwcu. Takie ciekawostki na Was czekają. Kto będzie chciał nabyć, może nabyć więcej sobie siemienia lnianego czy płatek owsianych. Zapraszam wszystkich tylko i wyłącznie do świąt. Do samej Wigilii wydajemy, będzie u mnie Rafał. Płatki oczywiście, kto jest chory, zaznaczam, gotujecie 15 minut na wodzie, aż się rozgotują. Do tego siemię razem z siemieniem. Nie dajemy żadnej soli, nie dajemy do tego żadnego tłuszczu. 2 tygodnie, błona śluzowa się naprawi, wracamy do octu, zakwaszamy żołądek. Ja dzielę się z Wami moim doświadczeniem. Na pewno Ci nikt nie podpowie tego, co masz stosować przy chorobie wrzodowej, refluksie, jak sam tego nie przeszedł. Na pewno nie polecam przy czynnych wrzodach na nadżerkach żadnego oleju z rokitnika, czy takich ktoś ma pomysły, czy soku z kapusty, czy kapusty kiszonej z dużą ilością soli. 2 tygodnie leczysz się, siemię lniane, czy babka płesznik, rozgotowane w postaci bez żadnej soli. Poświęcasz się tydzień, wrzody nadżerki się czynne goją i wracamy do octu. Pamiętajcie, że długa choroba wrzodowa, pęczenie czy nadżerki mogą spowodować <clears throat> chorobę właśnie przewód Barretta. Wiecie, czym to grozi, wyczytać, wygooglować. Na to nie ma ratunku, także rakowacieje, jest to nowotwór, rak ciężki, także trzeba uważać, tworzy się ta choroba przez 10 lat. Także też ciągle uważam, ciągle w jesieni to wracają. O tym, co ja mówię, chorzy na to doświadczają tego i wiedzą, jak się to zachowuje. Także na pewno polecam, 2 tygodnie gwarancję daję, jak zastosujesz siemię lniane, płatki rozgotowane, bez soli żadnej, 3 razy dziennie możesz brać, jak cię chce jeść, to po prostu jesz. Kończysz jeść o 18, czy wieczorem o 18 jesz zupę z warzyw, tak jak ja jem, bez żadnych tłuszczów, bez żadnej soli. Poświęcasz się, co to jest 2 tygodnie w tym życiu i wtedy możecie jeść po świętach. Również można po przejedzeniu zastosować sobie taką dietkę oczyszczającą. Ja oczywiście pokazuję filmiki na Filipinach, będę głodówka 30 dni, wszystkie badania pokażę i oglądajcie, będą znowu ciekawe filmy Wam będę pokazywał. To wszystko czeka na Was, te octy, kapusta i jeszcze raz zaznaczam, to będzie, żeby nie było żadnych pretensji, dostaję w prezencie wartości 200 zł taki towar. Ponad 3 kg torba, różne ciekawostki zdrowotne dla waszego zdrowia. Pozdrawiam wszystkich świątecznie, dziękujemy za cierpliwość, za oglądanie moich filmików cały rok.
Czasami taki szalony, w różnych strojach, przebraniach. Ja zawsze mówię, że nie muszę się nawalić, żeby pożartować. <laughs> Także no tak na wesoło traktujemy, nie można się ciągle stresować. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Rafał będzie u mnie teraz na święta, także pokażemy kolejny filmik, jak zajadamy płatki owsiane z siemieniem lnianym. Polecam, rewelacyjne, upieram się przy tym, że to Wam pomoże wyleczyć refluks. Oczywiście nie pijemy w tej żadnej kawy i o 18 kończymy jedzenie. To jest taki zestaw dla wrzodowca i dla ludzi schorowanych. I również są tu takie rzeczy, żeby pomaszkecić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, świątecznie i zapraszamy do nas ten ostatni tydzień przed świętami. No i w nowym roku dalej będziemy na nowy rok kontynuować. Dziękuję serdecznie, hej. Jeszcze chwila mała uwaga, jesteście teraz grypy, paziębienia, <coughs> wciągasz do oskrzeli, propolis 25%, nie ma spirytusu, nie ma pozbawionego wosku, na języku nie zostaje, nie zatyka się ten aerozol, wszystkie woski są pozbyte z tego. Propolis, silne działanie, przy przeziębieniach kapitalnie działa. I do każdej paczki oczywiście również w tej paczuszce dostaniecie słoiczek miodu naszego najlepszego, naszej najlepszej wartości. Miód leśny, kapitalnie będziemy w tej paczce można spróbować. Na święta osłodzimy Wam coś. Nawet wrzodowcy w te święta mogą sobie pomaszkecić taki odrobinę tego. I również będzie u nas do nabycia, cały czas mówię, to będzie chciał ten propolis, rewelacja, pierwszy na świecie w 20% propolis. Rewelacyjnie działa, zrobiony z naszych właśnie tutaj kitów pszczelego, pozbawiony, ja zaznaczam, wosku i nie zostaje na języku, na zębach. A więc spokojnie możesz to oddychać, idzie to bezpośrednio do oskrzeli, gwarancję daje, przeziębienie, każde zatoki, wszystko to niweluje. Jak masz zatoki, to do nosa, na gardło, na oskrzela, do gardła. Jeszcze raz dziękuję, dziękuję za cierpliwość, za oglądanie naszych filmików i czekamy na Was tutaj. Będzie mógł jeszcze ktoś nabyć sobie jajka, to jeszcze przed świętami mamy i zapraszamy wszystkich chętnych cały tydzień. Dziękuję.